Dzień dobry, ja się nazywam Marek Mandala, witam Was z biura partii KORWiN w Opolu przy ulicy Koraszewskiego. Dzisiaj spotykamy się tutaj po poniedziałkowym nadzwyczajnym posiedzeniu Sejmu, w którym obradowano na temat koronawirusa, czyli temat bardzo na czasie. <laughs> Podczas tych obrad przyjęto projekt ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem koronawirusa oraz innych chorób zakaźnych i związanych z nimi sytuacji kryzysowych. Co to znaczy? To znaczy, że większościowo, czyli <laughs> przez tak zwaną bandę czworga została przyjęta ustawa, której jedynie Konfederacja chciała przeciwdziałać, była przeciwko tej ustawie, zagłosowano przeciwko. Ja chciałbym pokrótce omówić, czego dotyczy ta ustawa, bo to jest bardzo istotne. W mediach usłyszymy jedynie skrawki informacji na ten temat. Ustawa ma prawie 40 stron, niemniej jednak warto się z nią zapoznać. Ja sobie wybrałem z tego najważniejsze punkty, bo reszta jest do znalezienia w innych <laughs> ustawach i przytacza te punkty z pozostałych ustaw. A więc artykuł 13, który później dzięki reakcji naszych posłów z Konfederacji została wykreślona, dotyczyła braku odpowiedzialności Skarbu Państwa, organów jednostek samorządu terytorialnego wobec szkód, które powodowane byłyby zwalczaniem koronawirusa. Co to znaczy? No, <laughs> to znaczy, że prawdopodobnie mogłoby dojść do nadużyć ze strony Skarbu Państwa wobec nas, ludzi, pod pretekstem zwalczania chorób zakaźnych, bo nie tylko tyczy się to koronawirusa. Artykuł 18, też ciekawa sprawa, dotyczy on reglamentacji towarów podczas choroby zakaźnej. Tak naprawdę może być użyty przeciwko ludziom, którzy prowadzą działalności gospodarcze, które mają różnego rodzaju towary, które podczas choroby jakiejś zakaźnej, podczas epidemii, ciągle mówię jakiejś, bo może to być obojętnie jaka epidemia, która zostanie zatwierdzona przez głównego inspektora zdrowia i te towary mogą przejść na rzecz Skarbu Państwa. Mogą być później reglamentowane w różny, niewiadomy sposób, bo takie są przyzwolenia tej ustawy. Artykuł 24. Obozy kwarantanny, czyli zamknięte jednostki pod kontrolą prawdopodobnie Narodowych Sił Zbrojnych naszych Rzeczypospolitej. Co ciekawe, główny inspektor sanitarny może oraz wojewodowie mogą nadzorować działania jednostek Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej. Teoretycznie z przeznaczeniem na przeciwdziałanie koronawirusa możemy zostać po prostu ubezwłasnowolnieni. No, to jest dosyć kiepska wizja. Artykuł 32. Tutaj odniesienie do Ochotniczej Straży Pożarnej. Jeżeli nas oglądają ochotnicy, tutaj pragnę poinformować, że przeznaczenie środków rezerwy celowej na ten rok zaplanowane w ustawie budżetowej, czyli 40 milionów na usuwanie skutków klęsk żywiołowych oraz na zakup pojazdów ratowniczo-gaśniczych, może przejść na cel zwalczania koronawirusa. To tutaj można stwierdzić, że z bardzo wysokim prawdopodobieństwem w tym roku Ochotnicza Straż Pożarna może tych pieniędzy nie zobaczyć oraz nowe wozy mogą nie trafić do jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. No bardzo, bardzo to jest przykre i mam nadzieję, że ta wizja się nie spełni. Koronawirus bardzo szybko ucieknie zarówno z Polski, czyli ta jedna osoba szybko się wyleczy, nie będzie u nas więcej przypadków, oraz Europy oczywiście. Szybko, szybko ucichnie ta sprawa. Miejmy nadzieję taką, będzie wszystko dobrze.
Tak, to są najważniejsze artykuły, które według mnie znajdują się w tej ustawie. Reszta artykułów w dużej mierze odnosi się do tego, co już jest zawarte w innych ustawach dotyczących zdrowia. Bardzo łatwo można powiązać pewne fakty. Nie chcielibyśmy, żeby taką ustawą została uchylona tylna furtka dla polityków, dla różnych po prostu osób, które mogłyby ingerować w naszą wolność tak naprawdę. Będziemy walczyli o wolność. Na razie jest nas w Sejmie 11, ale będzie nas coraz więcej. Miejmy taką nadzieję, że takie ustawy już nie będą miały miejsca albo będą bardziej dopracowane przede wszystkim, żeby nie było niedomówień, żeby wszystko było bezpośrednio, jasno, bez żadnych tylnych furtek. Tak, co warto podkreślić, Andrzej Duda jako organizator tego nadzwyczajnego posiedzenia Sejmu niestety nie wziął udziału czynnego w tym posiedzeniu. Był obserwatorem. No, to już pozostawiam Wam do skomentowania. Troszkę jest to dziwna postawa, będąc gospodarzem <laughs> nie zabrać głosu na takim posiedzeniu nadzwyczajnym. Drodzy moi, już poza koronawirus <laughs> wychodzimy. Chciałbym Was poinformować, że w dniu jutrzejszym zawita do nas poseł na Sejm Dobromir Sośnierz, który odwiedzi nas w Opolu. Dzisiaj możecie go obejrzeć na kanale Polsat News, gdzie wystąpi w programie. Możesz mi podpowiedzieć, Pawle.
Na Polsat News to Polityka na ostro.
Polityka na ostro, dokładnie, dziękuję. W Polityce na ostro wystąpi Dobromir Sośnierz, który jutro zawita do nas, do Opola. Harmonogram tego spotkania będzie następujący, czyli będzie dyżur w naszej siedzibie partii KORWiN. Dyżur będzie od godziny 16:30 do godziny 17:30. Koraszewskiego 8-16, pokój 214B na drugim piętrze. Następnie będzie spotkanie z posłem, otwarte spotkanie dla wszystkich.
Od 18 do 20 w hotelu Piast w sali konferencyjnej. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Mamy nadzieję na dużą frekwencję, liczne pytania. Będzie się działo, miejmy nadzieję. Tak, chciałbym, żebyście wy, drodzy widzowie, mogli zadać mi jakieś pytania. Bardzo chętnie się do nich odniosę. Odpowiem, jeżeli będzie taka sposobność, jak najbardziej, jak najbardziej rzetelnie na wasze pytania.
Może ja podpowiem tutaj, jeżeli chodzi o pytania, może tutaj nie konkretne pytanie, tylko bardziej stwierdzenie. Może Marku byś mógł się do tego troszeczkę ustosunkować. Jakub tutaj właśnie pisze, Konfederacja zgłosiła poprawkę, aby ta ustawa pisana na kolanie miała ważność 6 miesięcy, a następnie miałaby zostać dopracowana lub też usunięta i zastąpiona poprzednią ustawą antyepidemiologiczną.
No właśnie.
Poprawka została odrzucona. Jak myślisz, dlaczego?
Ta poprawka została odrzucona, żeby nie zamykać tej tylnej furtki. Ta tylna furtka umożliwia bardzo duże ingerencje wobec nas, obywateli, dlatego ta furtka nie będzie zamknięta. Ustawa pisana na kolanie, dzięki Bogu udało się z niej wykreślić dzięki interwencji przede wszystkim posłów Konfederacji, albo tylko i wyłącznie dzięki nim, artykuł 13, o którym wcześniej wspominałem, czyli brak odpowiedzialności Skarbu Państwa, organów jednostek samorządu terytorialnego za szkody wyrządzone koronawirusem lub innymi epidemiami, bo ta ustawa odnosi się również do innych epidemii, które mogą nadejść.
Marku, tutaj drugie pytanie w sumie nawiązujące do Twojej odpowiedzi troszkę. Czy nie wystarczyła wcześniejsza ustawa na temat chorób zakaźnych, czyli co byliśmy nieprzygotowani na ewentualną epidemię?
No właśnie, to jest bardzo ciekawa sprawa, bo ta ustawa o chorobach zakaźnych jest i była przed tą ustawą. Są ustawy, które odnoszą się do zdrowia bezpośrednio. Ta ustawa, którą w poniedziałek na posiedzeniu nadzwyczajnym uchwalono, jest ustawą tak naprawdę odnoszącą się do chorób zakaźnych. Chorób zakaźnych, które mogą wystąpić w przyszłości, niemniej jednak z naciskiem na COVID, czyli na koronawirusa.
Możemy mieć obawy, że to zostanie wykorzystane przeciwko nam. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych innych chorób, które mogłyby nam zagrażać w taki sposób. Chorób.
Tutaj Jakub znowu stwierdził, że prawdopodobnie dlatego Hoczo specustawę poparła banda czworga. No i zaraz zauważyłeś, że Konfederacja była, tak?
Dokładnie, to już wcześniej wspomniałem, tylko Konfederacja była przeciw tej ustawie, bo ta ustawa jest niedopracowana, bądź specjalnie nie jest dopracowana, nie wiadomo, to już pozostawiam Wam, drodzy widzowie, po lekturze oczywiście tej ustawy. Warto się z nią zaznajomić, 40 stron, dosyć trudny język, dużo odnośników, niemniej jednak można z tego parę rzeczy wywnioskować.
Tutaj troszkę pytania się powtarzają, znowu pytają, co myślisz, dlaczego nikt nie dołączył do Konfederacji.
Dlaczego nikt nie dołączył do Konfederacji? <laughs> No bo Konfederacja nie ma żadnego interesu wobec tego, żeby czerpać na krzywdzie ludzkiej tak naprawdę, na chorobach, być może prawdziwych, być może nie. Wszystko wiemy tak naprawdę z przekazów, statystyk, które gdzieś tam do nas docierają. Zobaczymy, czy to będzie sprawa rozwojowa, czy nie. No ja osobiście nie jestem w żaden sposób <laughs> wykształcony pod względem medycznym, nie chciałbym się wypowiadać na te tematy. Miejmy nadzieję, że to nie będzie wykorzystane przeciwko nam.
Klaudia teraz pytam, co myślisz o zmuszonej pracy zdalnej, tak jak pisze w artykule 3 nowej ustawy, a zwłaszcza pracy na danych osobowych. W zakładzie pracy te dane są zazwyczaj odpowiednio zabezpieczone, ale jeśli pracownik przeniesie je na prywatny komputer, to takich zabezpieczeń może nie być.
Rozumiem, że to się odnosi do tej ustawy, a więc no, praca zdalna. Też ustawa dotycząca pracy reguluje takie sprawy, przynajmniej z tego, co mi wiadomo, i dane osobowe, czyli popularny RODO, też reguluje pewne sprawy dotyczące ochrony danych osobowych. Nie wiem, jakby to wyglądało przy pracy zdalnej, bo praca zdalna no, może polegać na jakichś systemach informatycznych, które bezpośrednio odnoszą się do serwerów, które są w firmach.
Ciężko mi na ten temat cokolwiek powiedzieć, bo praca zdalna jest obecnie uprawiana w zależności od tego, jaka nas dotyczy praca, bo pracy zdalnej nie zlecimy osobom, które muszą być na miejscu, czyli robotnikom różnego rodzaju. No, piekarz też nie zrobi swojej pracy zdalnej, <laughs> zdalnie. No, ciężko mi się odnieść tak naprawdę co do tego, bo nie są mi znane jakieś szczegóły informatyczne co do tego tematu. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie, chyba pytań tu już więcej nie ma.
Ja bardzo dziękuję, jest to mój debiut. Mam nadzieję, że potraktujecie mnie wyrozumiale i do zobaczenia Wam wszystkim. Żegnam się, Marek Mandala, dziękuję.